Witam wszystkich serdecznie na streamie. Dobra, wchodzimy sobie szybko, tak. Ciach. Siema, siema, panie Sfero, siemanko wszystkim. Teraz tak. Jedną rzecz ogarniemy i lecimy, nie? Dzisiejszym live'em. <coughs> Jakby ktoś mi napisał, czy dobrze mnie słychać, bo nie wiem, to bym był wdzięczny. Nie wiem, czy mnie dobrze słychać. Czy dobrze. Dobra, ciach. Zostawcie łapeczkę w górę, nie? Kto bez suba, to niech zostawi subka. Dobra. Lecimy, nie? Dobra, wchodzimy sobie. Ciach. Teraz tak, jeszcze jedną rzecz. Pozdro mnie, pozdro Filip. Ale że na sam początek? No na sam początek trafiłeś. O, jak? Dobra. W szafce mamy kokę. I to będę chciał posprzedawać. Yy... W sumie to odłożę sobie. Wezmę sobie tak. Deponuję obiekt i odłożę sobie tego S N S-a. Bo nie będzie za fajnie, jak ktoś, jak policja będzie i mi go wezmą. Weźmiemy sobie dwadzieścia chlebka, dwadzieścia wody, potem uzupełnimy. I teraz tak, bierzemy sobie kokę, trzydzieści koky, ciach. A nie mogę wziąć więcej, bo mam dwa tysiące. O kurde, ta woda. To po prostu się napoję i to odstawię, no trudno już.
Ile, ile na tym MustRP gra? Teraz? Yy, teraz jest aktualnie... Ojejku, nie powiem ci, bo mam to... Już ci mówię, ile jest osób teraz. Aktualnie jest czterdzieści dwie osoby, ale w weekend jest zawsze mniej. Mniej więcej w dzień jest po stówę do stówy dochodzi, nie? Dobra, deponujemy se. Ciach. Lepka dwanaście w ciach. I teraz usuń obiekt. Kokę bierzemy. Ciach. Wycofano kokaina. Kokainę mam przy sobie. I lecimy. Proszę, pozdrowisz mnie? No, pozdrawiam, Lord. Piesek, pozdrawiam. Dobra, lecimy. Mm. Jak odstawiłem sobie tą broń, to teraz tak. Trzeba auto wziąć jakieś. Skołować u medyka, żeby mi dał za darmo plasterek. Odholować auto. No i będzie git. Dobra, pierw jedziemy se pod... Pozdrowisz mnie? Czemu co tak wszyscy chcą teraz pozdrowienia? RYBSON, wiesz czemu... Ty wiesz, co się rymuje z MustRP? Nie wiem, co się rymuje z, ma z MustRP. Pozdrawiam cię. Nie wiem, jak przeczytać twój nick, Device chyba. Jeżeli przeczytałem ten yy, źle, to sorka. Może dobrze przeczytałem. Dobra. No znowu są lagi. Obok tego szpitala cholernego. Aż się boję jechać obok, wejść do tego szpitala, bo wolę stąd jak najszybciej odjechać, nie? I... A to jest nasze chyba auto, nie?
Medyk, weź mu pomóż.
Siema.
Pomogę, jak nadejdzie jego kolej, proszę odejść.
Dobra, weź. Ma czasu.
Siema, medyk.
Kurwa, jeszcze dobra, weź mi powie.
Siema, medyk, coś tak się denerwujesz?
Wyjedź.
No co tam, lubię białe.
Ja tu panu pokażę dowodzik. Mark do pały.
Ja cię nie odkuwam, bo to może się źle skończyć.
Dziękuję bardzo.
Co jeszcze raz? Co tam?
Co?
Nic. Co, co kminicie, co kminicie?
To dobrze, dobrze. No co kminisz?
No co, ja jadę na La Fuente teraz.
Ta?
No.
Na Fantę idziesz? I co będziesz robił?
No. Bo na siedzibę jadę.
A czemu ty masz taki dziwny strój?
Dobra, bierz go tam przyjora.
No, no to jest mój, nie?
Własny?
No, własny, własny.
Mhm.
Mm.
A co? Ja fajnie. Co, co?
Tak pytam. A czemu z nami na akcji nie byłeś?
A jakiej?
Mm, nie wiesz jaki.
No nie.
O, siema, T D O top...
A kiedy niby?
T D O top jeden, T D O
Co?
Puść mnie, puść mnie, mordo, wiesz?
T D O top jeden, top jeden, pamiętam.
Próbuj.
Nie
T D O top jeden, T D O top jeden.
No nie musisz drzeć ryja.
Ale nie.
Ej, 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 T D O top jeden.
Dobra. Kartera mnie nie chodzi też o... Specyfikacja też ci dużo daje, nie? Zależy też od, od optymal... Mówiłem na wczorajszym streamie, optymalizacja przede wszystkim serwera. Przede wszystkim shadery, które nie zawierają ci F P S-ów. Możesz grać bez shaderów. No, no i tyle ogólnie, nie? Ze streamkiem też może być e, więcej tych spad spadków F P S-ów, nie? No ale no to też może być mniej, nie? Zależy. Ja mam coś mało teraz F P S-ów, nie wiem czemu. Wczoraj do stówy dobijałem, a teraz mam tak kiepsko. Nie wiem dlaczego, muszę chyba sobie restarta pyknąć. Nie wiem, sobie zobacz. Chyba walniemy restarta szybkiego, żeby się zresetowało wszystko. Tak się w ogóle dzisiaj zastanawiałem, czy zrobić streama, czy nie, bo nie wiedziałem. Ale jednak zrobiłem. Posprzedajemy kokę. No i tyle dzisiaj będzie. No pozdrawiałem cię, Rzemu. Nie wiem, co się rymuje. C P U sto procent. No, tak jest. A to też nie do końca tak działa, jak powinno, nie? Tu inaczej pokazuje, bo to jest yy, z five M, nie? Tu góra pokazuje inaczej i dół pokazuje inaczej, więc to jest różnie. Dobra, podbiegam. Ja robię szybki restart. Ciach. Dobra, już jestem kredinsą. Git. Dobra. Restartujemy szybko. Jak mam A M D Ryzena. Czekaj, bo nie widziałem.
Masz A M D Ryzen. Eee, tysiąc dwieście najniższy mi laguje to sześćdziesiąt herców? Nie no. Zależy, nie? Ja monitor mam sto czterdzieści cztery herce. Mm. No więc nie wiem, od czego to zależy. Nie wiem, coś jest nie tak dzisiaj. Fest jest nie tak dzisiaj. Chyba muszę skończyć streamka i jutro go zrobimy. Po prostu. Chyba tak musi. No, nie da rady inaczej. Raczej, raczej, no nie da rady. No, więc dobra. Kończę streamka, widzowie, usu-, usunę go. I zrobimy go potem, bo coś jest nie tak. Raczej. No, siedemdziesiąt pięć herców, no to ja mam sto czterdzieści cztery. Dobra. Sorka, że tak dzisiaj krótko, ale coś jest nie tak. Kończę streamkę, jutro go